Yo, pierwszy dzień do ośrodka przybyliśmy. Na razie pełen luz, dorożką się przejechaliśmy. Herba na rozgrzanie i bitwa na śnieg. Do tej pory chill out, ale potem będzie break.
Trening, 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 codziennowe osiągnięcia, coraz lepsze ewolucje. Robimy na zajęciach, na spacery wciąż chodzimy, na sankach jeździmy, a w międzyczasie z kolegami rzucam rymy.
Po ćwiczeniach widać efekty, po ćwiczeniach każdy jest rozciągnięty. Po ćwiczeniach czas na odpoczynek, bo idziemy podbijać hip-hopowy rynek.
Kolejny dzień, przyjechał Jeziorski, pokazał nam, jak robić breaking autorski. Oprócz niego wbił sanepid, był stres, ale znikł też w mig.
I mieliśmy z graffiti warsztaty. Jezior pokazał nam, jak robić throw-upy i, i oglądaliśmy Red Bull B C One ziom. Mistrzostwa świata w breaku na pełnym flow.
Po tygodniu pełnym emocji i wrażeń wracamy do domu, a to był obóz naszych marzeń. Takie ognisko jasne jak światło z lamp, tylko na zimowym Magicology Camp.